Nikt się nie chce niczym podzielić, to nie tracąc czasu, kontynuujemy serię fundamentów. Tydzień temu głosiłem na temat nowonarodzenia, na temat tego, że po przyjęciu Ewangelii jesteśmy nowym stworzeniem, stare rzeczy przeminęły, dostałeś paszport niebiański, niebiańskie obywatelstwo, nie jesteś z tej ziemi, jesteś tu przechodniem, narodziłeś się na nowo, a narodzenie na nowo jest początkiem tak naprawdę naszej drogi z Bogiem. I jeżeli ktoś chciałby sobie przesłuchać, a nie był, to na YouTubie za niedługo już to będzie wszystko uaktualnione, jeżeli chodzi o narodzenie na nowo. Dzisiaj chcę, abyśmy przypomnieli sobie, i myślę, że to będzie ciekawy temat, na początku na temat chrztu wodnego, a później na temat chrztu w Duchu Świętym. A więc tak, patrzcie. Chrzest, słowo chrzest z języka greckiego, z oryginału, baptizo, oznacza zanurzenie. I teraz trzeba te dwa chrzty rozdzielić. Chrzest w wodzie i chrzest w Duchu Świętym. Jakbyście sobie wzięli Dzieje Apostolskie i zobaczyli, jak tam nawracali się ludzie, nie było to jakąś regułą, że musisz narodzić się na nowo, ochrzcić się w wodzie i dopiero wtedy przyjąć Ducha Świętego. Mamy przypadki takie w Dziejach Apostolskich, że ludzie nie byli jeszcze ochrzczeni w wodzie, a zstąpił na nich Duch Święty. A mamy przypadki, mamy przypadki na odwrót, prawda? Że byli ochrzczeni w wodzie, a nie mieli jeszcze Ducha Świętego i apostołowie poszli i nałożyli ręce na tych ludzi, aby otrzymali Ducha Świętego. I teraz tak, czym jest chrzest, jeżeli chodzi o chrzest w wodzie? I to też miejcie to skupienie, bo rozmawiamy z różnymi ludźmi i często nas się tak pytają, prawda? A z jakiej wy denominacji, a wy z jakiego ruchu, a jak to u was wygląda? I to jest bardzo ważne, abyśmy umieli wytłumaczyć swoją wiarę. Pisze w Biblii, tak? Że powinniśmy umieć wytłumaczyć się z tego przed ludźmi, w co my wierzymy.
I to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o chrzest w wodzie, bo w tym kraju chrzest w wodzie jest niezrozumiały. Na Kościół katolicki zrobił z tego jedną wielką patologię. Co najgorsze, setki tysięcy ludzi w to wierzą i myślą, że w momencie pokropienia wodą oni dołączają do Bożego Kościoła, do chrześcijaństwa i później mamy ochrzczonych w wodzie ateistów, agnostyków, LGBT. Polska ma potąd ochrzczonych ludzi pierwszym chrztem świętym, którzy deklarują swoją niewiarę w Boga. I co to jest w ogóle za chrzest? Co to jest za chrzest w tym kraju? To jest w ogóle chrzest nie w Jezusa Chrystusa, to na pewno. To jest chrzest w jakiegoś katolickiego ducha, który z Bogiem nie ma nic wspólnego. I teraz tak. W momencie, gdy człowiek naradza się na nowo, następuje w twoim duchu odrodzenie, prawda? Twój duch był martwy, przyszedł do ciebie Duch Święty i Bóg poprzez twoją wiarę w to, co Jezus zrobił dla ciebie, zradza cię do nowego życia. I teraz, czym jest chrzest? Jak widzimy w Piśmie Świętym byli chrzczeni w wodzie ludzie w wieku dorosłym. Ale dzisiaj wiemy to, że tu nie chodzi o nasz wiek, tylko że tutaj chodzi o naszą świadomość, prawda? Tu chodzi o moją i twoją świadomość, czym jest chrzest. Możesz mieć lat 10 i świadomie uwierzyć w Pana Jezusa i być ochrzczonym. Za chwilę do tego przejdę, że najpierw jest wiara, a później jest chrzest. A widzimy, nie wiem, filmiki na przykład na YouTubie, jak dziadek stuletni, który już nie ma siły wejść do wody, wnoszą go na noszach, bo wierzył w Pana Jezusa i jest zanurzany w wodzie. Bo o co chodzi? Nie wiek, a świadomość, jeżeli chodzi o chrzest w wodzie. Dlatego ja zawsze kogokolwiek z was ochrzciłem, prawda? Pytałem się, czy ty na pewno wierzysz w Pana Jezusa? Czy to nie jest robione pod kogoś, dla kogoś, nie wiem. Tylko czy to jest twój osobisty akt decyzji. I teraz tak, to jest proroczy gest tego, że ty umarłeś wraz z Chrystusem i zmartwychwstałeś do nowego życia. I w momencie, gdy ty przyjmujesz Ewangelię, to się odbywa w duchowej rzeczywistości, prawda? Byłem martwy, ale poprzez wiarę w Pana Jezusa zostałem ożywiony. Ale teraz, tak jak ślubując żonie i swojemu mężowi wierność małżeńską i że nie opuści cię aż do śmierci, nakładamy sobie, Tomek Dorożała też to ma w swoim nauczaniu, nakładamy sobie nawzajem obrączki. Czyli można powiedzieć, że ta obrączka jest jakimś symbolem tego, że masz żonę, że jesteś zaślubiony, zaślubiona, że masz męża. I tak samo chrzest jest odbiciem tego, co wydarzyło się w duchu. Człowiek, który uwierzył w Pana Jezusa, narodził się na nowo, jeżeli jest zdrowo prowadzony przez innych ludzi, to jego kolejnym krokiem powinno być to, jeżeli uwierzył w Ewangelię, aby publicznie wśród braci i sióstr i przed tym niewierzącym światem przyjąć chrzest jako, że tak powiem, zewnętrzny znak tego, że ty wierzysz w to, że Jezus umarł za ciebie i że zmartwychwstał i że twoje stare życie zostało pogrzebane, czyli można to tak zobrazować, schodzisz pod wodę, a wychodząc z tej wody, wychodzisz jako nowy ty, jako nowy człowiek, prawda? Jest to swego rodzaju odbicie tego, co wykonało się w duchowej rzeczywistości. I nawet Biblia nazywa to pierwszym uczynkiem sprawiedliwości. Więc jeżeli człowiek jest zdrowo prowadzony przez ludzi, którzy mu głosili Ewangelię, to kiedy uwierzył, jego następnym krokiem powinno być ochrzcić się. I teraz pytanie. Jeżeli człowiek ten owo jakby ma problem z tym, żeby zrobić kolejny krok wiary, czyli po narodzeniu na nowo ochrzcić się, jeżeli tu jest problem, ktoś nie chce, wstydzi się, boi, to często możemy się zastanowić też nad tym, czy ten człowiek naprawdę narodził się na nowo. Bo jeżeli ty poznasz prawdziwie Boga i Jego pragnienia wejdą w ciebie, i jeżeli naprawdę podjąłeś decyzję, że chcesz być posłuszny Chrystusowi, to nie powinieneś tego blokować. Oczywiście, często żyjemy w katolickim kraju, gdzie ludzie kojarzą chrzest z kropieniem małych dzieci i tak dalej, i tak dalej. I nieraz z ludźmi trzeba rozmawiać, tłumaczyć, o co w ogóle w tym chodzi. Ale to powinien być jakby kolejny krok wierzącego człowieka, czyli zanurzenie w śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa. I wychodzi nowy człowiek. I teraz zobaczcie, co mówi Pan Jezus. I jeszcze teraz wrócę do tego. Zobacz, łotr na krzyżu nie miał chrztu. I Pan Jezus powiedział do niego, jeszcze dzisiaj będziesz ze mną w raju. Zobaczcie, ten człowiek nie został ochrzczony, został zbawiony za swoją wiarę. Ale gdyby było mu dane zejść z tego krzyża, to uważam, że zrobiłby to, co należy. Czyli, że jak uwierzył w Syna Bożego, to jego następnym krokiem będzie chrzest w wodzie. Ja wierzę w to, że jeżeli jemu dane byłoby zejść z krzyża, on by to zrobił.
Poszedł do nieba bez chrztu. Ale jeżeli ja i ty, albo ktoś, kto nas słucha, ogląda, wierzy w Pana Jezusa i ma tą możliwość, ponieważ żyje, ochrzcić się, to powinno być kolejnym krokiem. Żyjemy w katolickim kraju. Być może będą nas oglądać katolicy, dlatego ważne jest, aby wy to rozumiecie, ale ważne jest, żeby to zaznaczyć przy takim nauczaniu na temat chrztu wodnego. Zobaczcie, Ewangelia Marka 16:16. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Czyli co mówi Pan Jezus? Jest pewna kolejność, prawda? Najpierw jest wiara, a później jest chrzest. Tak jak mówiłem, żyjemy w kraju, gdzie mnóstwo dzieci było ochrzczonych, sami byliśmy ochrzczeni, a 15 lat później deklarują się jako osoby niewierzące w Boga, które nie mają z Bogiem nic wspólnego. Czyli chrzest jest świadomą decyzją podążania za Jezusem, przyznaniem się jakby też do Boga, do swojej wiary. Chrzest niemowląt nie jest chrztem. To jest katolicki rytuał. Po co? W celu nabijania statystyk potrzebnych być może Kościołowi katolickiemu. Ale generalnie z życiem człowieka to nie ma nic wspólnego, ponieważ małe dziecko nie jest świadome, nie podejmuje decyzji, rodzice za niego podejmują decyzje. Rodzice go wychowują, prawda? Ale wiemy, że przed Bogiem naszego ciężaru nie poniosą rodzice. Każdy z nas poniesie swój jakby osobisty ciężar, prawda? Także owszem, dzieci powinny być błogosławione. Rodzice, Kościół, powinniśmy modlić się o swoje dzieci, błogosławić swoje dzieci. Biblia mówi, że jeżeli w małżeństwie jest chociaż jedno z wierzących rodziców, takie dziecko jest błogosławione. Prawda? O tym naucza nas Biblia. A więc najpierw wiara, później pierwszy uczynek wiary. Chrzest. I teraz tak właśnie, kiedy przyjmujemy chrzest? Tak mówiłem, wiek nie ma z tym nic wspólnego, świadomość ma znaczenie. I oczywiście najpierw trzeba narodzić się na nowo. Bo jeżeli człowiek nie jest narodzony na nowo, a ktoś go ochrzci, bo go, nie wiem, do tego przekonał, namówił, a ten człowiek nie został zrodzony z Ducha Świętego, no to po prostu urządziliśmy sobie kąpiel i czasami to tak wygląda.
Różni usługujący, bardzo chcący głosić Ewangelię, przeprowadzać ludzi do Pana, często głoszą w swoich <laughs> kazaniach, opowiadają takie rzeczy, że przepraszali później niektórych, że ich ochrzcili. Bo bardzo oni chyba bardziej chcieli niż ten człowiek. I teraz zobaczcie. U nas w Polsce, już teraz odchodząc od kręgów katolickich, jak to wygląda w kościele katolickim, często w kościołach protestanckich, nie wiem kto z was chyba, no niektórzy dotknęli kręgów, nie naszych, ale szerzej, ja też dotknąłem. Są kolejne teorie na temat chrztu. Jeżeli człowiek prawdziwie uwierzył w Pana Jezusa, niektóre kościoły robią w ten sposób, że trzymają człowieka po 3, 4 miesiące, pół roku, aż ten zostanie odpowiednio wyedukowany, przeszkolony, dopiero wtedy w jakimś konkretnym dniu organizuje się zbiorowy chrzest. Ja nie mówię, że zbiorowy chrzest jest zły, ale jeżeli prawdziwie wierzysz i uwierzyłeś w Pana Jezusa, możesz zostać ochrzczony jeszcze tego samego dnia. Podam wam przykład. Dzieje apostolskie, 8 rozdział, 26 werset. I zobaczcie. Anioł Pański powiedział Filipowi: wstań i około południa udaj się na drogę prowadzącą z Jerozolimy do Gazy, będzie ona pusta. Zobaczcie, anioł Pański powiedział Filipowi. To tak jakby dzisiaj, no anioł powiedział, nie wiem, Piotrkowi, idź dzisiaj tutaj pod Galerię Rzeszów, bo tam będzie przechodził jakiś człowiek, któremu powiesz Ewangelię i on ciebie otworzy ci drzwi od swojej być może taksówki i pojedziesz z nim gdzieś, a ty mu będziesz wtedy głosił Chrystusa. No tak to tutaj wyglądało, patrzcie. Anioł Pański powiedział Filipowi: wstań i około południa udaj się na drogę prowadzącą z Jerozolimy do Gazy, będzie ona pusta. Wstał więc i poszedł. W tym czasie Etiopczyk, wysoki urzędnik królowej etiopskiej Kandaki, zarządzający całym jej skarbem, powracał z Jerozolimy, był tam złożyć hołd Bogu. Czyli już było jakieś w ogóle u tego człowieka szczere szukanie Boga, co Bóg rozpoznał, więc posłał Filipa, który był odpowiednio nastrojony na słuchanie głosu Bożego. Zobaczcie. I teraz tak. Był tam złożyć hołd Bogu. Siedząc na wozie czytał proroka Izajasza. Powiedział duch do Filipa: zbliż się i idź przy wozie. A więc jesteś, Piotr, pod Galerią Rzeszów, zajeżdża taksówka i anioł ci podpowiada, czy tam Duch Święty, no to teraz zbliż się, Piotr, do tej taksówki i tam <laughs> podejdź do niego. I teraz tak.
Gdy Filip dobiegł, usłyszał, że czyta proroka Izajasza. Zapytał więc, czy ty rozumiesz, co czytasz? I ten człowiek mu odpowiada, skąd bym mógł, skoro mi nikt nie objaśni? I poprosił Filipa, aby wsiadł do wozu. A urywek pisma, który czytał, był następujący. I to jest o Jezusie. Jak owca na zabicie prowadzona, jak milczący baranek, gdy go strzygą, to on nie otwiera ust. W chwili uniżenia nie przyznano mu słuszności, któż opisze jego ród, bo życie jego z ziemi będzie wymazane. Zapytał dworzanin Filipa, proszę cię, o kim to prorok mówi, o sobie czy o kimś innym? I teraz Filip wyjaśnia mu. Nawiązując do przeczytanego tekstu, opowiedział mu Filip dobrą nowinę o Jezusie. Piotr, wsiadasz do taksówki, goście się ciebie tam pyta, o co ja czytam w ogóle, bo nie rozumiem Starego Testamentu. Piotr, wyjaśnij mi, o co chodzi z tym Jezusem. <laughs> Zatrzymał więc wóz, i tak, jadąc tą drogą, przybyli nad jakąś wodę. Wtedy powiedział dworzanin, patrz woda, czy istnieje jakaś przeszkoda, abyś mnie ochrzcił. Zatrzymał więc wóz, weszli do wody i Filip ochrzcił dworzanina. I teraz zobaczcie. Duch mówi do Filipa, duch mówi do Piotra, jedzie gościu, szuka mnie, bo był gdzieś tam, nie wiem, w Częstochowie, będzie przejeżdżał przez Rzeszów. Szukał mnie w Częstochowie, będzie Piotr, on przejeżdżał przez Rzeszów, więc wsiądziesz do tej taksówki. I ten Filip tak robi na dzisiejsze czasy, w ogóle wiesz, takie posłuszeństwo w ogóle Duchowi Świętemu, bo Bóg widzi człowieka szukającego. I zaczyna mu głosić Ewangelię. I gościu bierze tą Ewangelię, bo szukał Boga, zrozumiał, o co chodziło z Jezusem. Zrozumiał, że On poszedł na krzyż, by nas zbawić. Zapewne Filip tłumaczył mu o chrzcie w imię Jezusa. I człowiek w ogóle jeszcze tego samego dnia zapragnął chrztu. I Filip czy odmówił mu chrztu, czy przeprowadził go przez, wiecie, jakieś tam teraz tygodniowe fundamenty i półroczną szkołę przygotowywania? Nie. Jeszcze tego samego dnia, w momencie, gdy ten człowiek uwierzył, został ochrzczony. I zobaczcie, czas nie jest przeszkodą. Tu wszystko chodzi o naszą świadomość, o świadomość tych ludzi, których chrzcimy i o pragnienie, o szczere pragnienie ich serca. I teraz jeszcze możemy sobie zadać takie pytanie, bo chodzi o to, żeby złamać pewne religijne schematy, które ludzie w Polsce nabudowali. Chrzest kojarzy się z chrztem niemowląt. Okej, tak wygląda to w katolicyzmie. W protestantyzmie jest tak, w większości, że ty uwierzyłeś, a teraz musisz mieć specjalne przygotowania. Widzimy, że Biblia pokazuje coś innego. I my nie możemy być w ogóle schematyczni w swoich działaniach. My musimy obserwować osobę, słuchać Ducha Świętego i patrzeć, czy ona ma szczere pragnienie serca. I jeżeli naprawdę wierzy, chrzcimy człowieka. I teraz pytanie, czy teraz ja, nie wiem, Krzysztof Pawlików czy Paweł, powiedziałem komuś Ewangelię i ten człowiek uwierzył. Czy ja muszę tego człowieka prowadzić do Krystiana? Czy ja muszę teraz poprowadzić go, nie wiem, do kościoła i dopiero wtedy, co mówi list do Hebrajczyków? Że ja i ty jesteśmy kapłanami Boga Najwyższego na tej ziemi. Prawda? Kto może chrzcić? Najważniejsze, osoba wierząca, narodzona na nowo, podążająca za Chrystusem. Jeżeli jesteś taką osobą, a głosisz Ewangelię człowiekowi i ktoś chce pełnię, zgadza się, wierzy, pragnie, możesz go ochrzcić. Nie musisz go prowadzić do mnie. Czasami możecie mieć jakieś niepewności, jasne. Ale tak samo jak z uzdrowieniem. Jeżeli wy macie wiarę, to nie musicie prowadzić człowieka do Krystiana, żeby Bóg zadziałał w życiu tego człowieka. Ty jesteś kapłanem Boga Najwyższego. W tobie mieszka Duch Święty. Tak jak we mnie, taki sam Duch Święty jest w tobie, jeśli uwierzyłeś. I to jest piękno Nowego Testamentu, Nowego Przymierza. Że tu nie ma specjalnych, wybitnych jednostek. Owszem, są różne powołania, są różne w Kościele, nazwę to roboczo, jakieś tam stanowiska i tak dalej, ale to nie jest tak, że ktoś jest lepszy od kogoś. Prawda? Albo ktoś może, a ja nie mogę. Jeśli wierzysz, to nie musisz prowadzić człowieka do człowieka. Możesz się o niego modlić, możesz go ochrzcić. Ty. I myślę, że w temacie chrztu wodnego to by było na tyle. Czy ktoś jeszcze ma może jakieś, nie wiem, pytania?